Dzień dobry, witamy na planie serialu Korona Królów. Ze mną pan Jacek Kopczyński, wcielający się w rolę Piotra Szafrańca. Panie Jacku, przede wszystkim jak się pan czuje, wcielając się właśnie w rolę takiej postaci historycznej?
No to jak wiadomo, zawsze to jest jakieś wyzwanie, wcielając się w postać, która rzeczywiście żyła kiedyś, czyli 600 lat temu dokładnie. No tak, 600 lat temu niemalże. Piotr Szafraniec, podkomorzyk krakowski. No, oczywiście tyle, ile mogłem wyczytać, to sobie wyczytałem o tym panu. Natomiast no, cała reszta no, to jest moja aktorska fantazja i to sobie, to co wykombinuję sobie na planie i to, co myślę, że mógł myśleć ten pan wtedy, żyjąc w tamtych czasach.
Czy pana postać namiesza w serialu w czwartym sezonie, czy będzie pokazana pod kątem historycznym typowo?
My w serialu generalnie staramy się jakoś tak historycznie podchodzić oczywiście do wydarzeń, które wtedy były. Natomiast są też takie wątki poboczne, takie bardziej przygodowe, że się tak wyrażę. Natomiast moja postać generalnie trzyma się takiej linii polityki króla. Więc ja jestem zausznikiem króla i zaufanym jego. Natomiast mamy tam jakieś swoje z bratem Janem Szafrańcem, też historyczna postać, swoje malutkie przygody, więc będzie gdzieś to też tak pokazane. Także nie będzie to sensu stricte mocno historyczny serial, będzie oczywiście oparty na historii, natomiast będą jeszcze fajne wątki, które zainteresują widzów.
Czyli będzie pan taką prawą ręką króla, doradzających mu w różnych sytuacjach takich dziejących się wokół niego.
No jest nas kilku takich właśnie zaufanych, jest Zbigniew z Brzezia, jest biskup Trąba i gdzieś tam ja też jestem przy tym. Także jest nas kilku takich rzeczywiście zaufanych króla i jemu pomagamy i jesteśmy na każde jego skinienie.
Na pewno będą oglądać pana synowie. Czy w momencie, kiedy oni by się zapytali taty, tato, możemy być też aktorami, co by pan im powiedział?
I ja już jestem po tym pytaniu, ponieważ moi synowie już są w szkole filmowej i jeden i drugi jest na kierunkach sensu stricte filmowych, czyli jeden jest w liceum filmowym na wydziale operatorskim, a drugi jest już na studiach na wydziale montażowym, więc jakby aktorstwo chyba im nie zaszczepiłem aktorstwa. Z czego się cieszę, bo będę miał <clears throat> dwóch synów, którzy jeden będzie operatorem, drugi będzie montażystą, a tata niech zostanie aktorem.
I może się spotkają z tatą na wspólnym planie filmowym.
No ja mam taką nadzieję.
Ostatnio jeszcze wokół takiego pana zrodziło się takie boom medialne, który i pan oczywiście unika komentowania tego. Czy dlatego, że te wszystkie plotki powstające w mediach są wyssane z palca?
Nie wiem, co jest w mediach, bo nie czytam tego, także nie mogę się ustosunkować. Nie wiem, o co chodzi.
Dobrze, dziękujemy bardzo panu za rozmowę. Chcielibyśmy, żeby jeszcze pan zachęcił naszych widzów do obejrzenia czwartego sezonu, który już w przyszłym roku i jeszcze przy okazji może złożył świąteczne życzenia naszym widzom, ponieważ okaże się serial w styczniu. Tak, no to zapraszamy serdecznie do złożenia życzeń i zachęcenia do obejrzenia serialu.
Okej. Kochani widzowie Dziennika Bałtyckiego, generalnie wszystkich ludzi, którzy mieszkają nad Bałtykiem w okolicach, do oglądania serialu Korona Królów Jagiellonowie. Będzie to coś innego niż dotychczas widzieliście, będzie to w troszeczkę innej formule, więc myślę, że będzie co oglądać. A tak w ogóle życzę wesołych świąt, wszystkiego dobrego w nowym roku. Zdrowia przede wszystkim.
Dziękujemy bardzo i życzymy dalszych sukcesów w karierze aktorskiej.
Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękujemy.